Siema, siema, Torii, widzowie, na pewno pamiętacie, jak jakiś czas temu nagrywałem odcinek z top 1 graczem z Polski, czyli pokazywałem wam, jak wygląda baza najlepszego gracza w Polsce Steal a Brainrot Matiego. No byłem w wielkim szoku, co on tam w środku miał, ale dzisiaj pomyślałem, że zajmiemy się najlepszą bazą na świecie. Nie w Polsce, tylko na świecie. Pamiętacie bazę Matiego? On był gdzieś około top 30 na świecie. To pomyślcie sobie, jak wygląda top 1 osoba na świecie i jej baza. Właśnie w tym filmie zaprezentuję wam bazę ziomka Neofire, czyli aktualnego top 1, no i bazę Stani Bunny, czyli kolejnego ziomka, który też przez długi czas utrzymał się na pierwszym miejscu, a teraz jest na szóstym. Oglądajcie odcinek od początku do końca, bo będzie bardzo ciekawie. A jeśli pod tym odcineczkiem dacie radę dobić 2000 łapek w górę, to ktoś z was zgarnie ode mnie spaghetti toilet i on daje 60 milionów na sekundę, ale myślę, że to i tak jest bardzo fajny i rzadki brainrocik, więc jak chcecie go zgarnąć, to oczywiście lajkujcie i subskrybujcie mój kanał, bo tylko subskrybenci mają szansę, no i w komentarzu napiszcie swój nick. No i w kolejnym odcinku pokażę zwycięzcę, o ile uda nam się wbić 2000 łapeczek w górę, więc to zależy od was. I pomyślałem, że zanim przejdziemy do tych najlepszych baz, czas zaprezentować wam moją bazę, bo ona też troszkę się zmieniła, mam kilka nowych brainrotów, żebyście mogli zobaczyć, ile jeszcze mi brakuje do tych najlepszych graczy na świecie. No nie będę ukrywał, że na razie sporo, ale spokojnie, zobaczycie, że za jakiś czas moja baza też będzie w topce. No zaczynamy od Dragona, którego już dobrze znacie, tak, mam Dragona Cannelloni, Spaghetti Toiletti 990 milionów na sekundę, też kojarzycie, Reinito Sleinito, bardzo rzadki, którego już nie da się zdobyć właśnie w wersji Cures, 1,2 biliona, mamy Fragment Chokrame 2,8 biliona na sekundę, więc jest grubo, Cerberusik, jeden z najrzadszych i najnowszych sekretnych właśnie tutaj brainrotów. No i mamy nawet Capitano Moby, tym to w ogóle się jaram, mimo że on nie daje jakoś dużo, bo tylko 160 milionów, to i tak jest to tak rzadki brainrot, że jaram się, że go mam. Oprócz tego Tic Tac Sakura, jak widzicie, 234 miliony na sekundę, Lagingerek, on też nie daje dużo, ale zawsze to Laginger. Mamy Reinito Slenito po raz drugi, tym razem zwykłego, no i właśnie ten Spaghetti Toilety, który powędruje do kogoś z was, możliwe. Na górze też coś jeszcze tutaj mam, dwa brainrociki, jest taki fajny Esok Sekolak, 150 milionów na sekundę w czapce Mikołaja, no i Chicliteira Noelteira, więc tak wygląda aktualnie tutaj część moich lepszych brainrotów. Nie mam jakoś ich dużo, ale niektóre są bardzo mocne, musicie przyznać. No i dobra, wróćmy sobie jeszcze na chwilkę do bazy Matiego, czyli tego gracza top 1 w Polsce. Mamy tutaj oficjalne info od Matiego, który napisał do mnie na Discordzie, że udało mu się zdobyć wszystkie OG Secrety. Tutaj wyświetlam wam screena, ostatnio wytradował się za Strawberry Elephanta, takiego pięknego, dającego ponad 4 biliony na sekundę, więc no ogólnie jest grubo. I teraz ma już Miaula, ma Skibidi Toileta i ma też Strawberry Elephanta, więc nasz top 1 Polak, jeśli chodzi o Steal a Brainrot, ma już wszystkie OG Secrety w swojej bazie. Ale i tak to w porównaniu do tego, co znajduje się w bazach najlepszych graczy na świecie, to jest nic. Zaraz do nich już przejdziemy, a w sumie to teraz już do nich przechodzimy. Przed tym jednak napiszcie, jaki jest wasz najlepszy brainrot w waszej bazie. Jestem ciekawy, będę starał się przypinać serducha. A no i zostańcie do końca tego odcinka, bo pod koniec będę miał jeszcze ważne info wam do przekazania. Wbijamy sobie na TikToczka do ziomka, jakim jest Stani. Stani to ziomek bodajże z Niemiec, który ma 1 300 000 followów na TikToku. No i właśnie jest aktualnie top 6 graczem, jeśli chodzi o Steal a Brainrot, aczkolwiek Był nawet przez długi czas top 1 graczem. Na pewno go kojarzycie, to jest ten ziomek tutaj, on ma takiego zielonego skina. No i na jednym z ostatnich swoich TikToków pod koniec 2025 roku, paręnaście dni temu, pokazał swoją bazę, aktualnie najlepszą, jak ona wygląda. Bo wiadomo, warto wiedzieć, że oni mają po kilka takich mega mocnych baz, ale tutaj akurat pokażę wam tą jego jedną najlepszą. No i jak możecie zauważyć, co my tutaj w tej bazie mamy, bo już z zewnątrz, jak widzicie, jest grubo. Ile on tam ma dragonów Gingerini. Po kolei lecimy sobie, bo on ją dokładnie pokazał, widzowie. Wjeżdża tutaj na drugie piętro i patrzcie, co tu się dzieje. Mamy Miaula, mamy Strawberry Elephanta. One wszystkie dają ponad 8 bilionów na sekundę chyba tutaj na tym piętrze. W ogóle ten Strawberry Elephant w takiej pięknej wersji jeszcze z bańką i z takosikiem robi to robotę, ale oglądamy dalej. Uwaga, kolejne Strawberry Elephanty, tam były dwa. Tutaj kolejne 7,2 biliona na sekundę, ale ten radioaktywny 8,5 biliona na sekundę i to jest potężne, nie? Całe to drugie piętro jest w OG Secretach u niego. Zobaczmy, co będzie na górnym piętrze! Tu już są dragony i to część dragonów to oczywiście dragony Gingerini, ale nie tylko. Też dają no grubo ponad 5 bilionów, jest kolejny Meowl 6,7 biliona, jest tutaj kolejny dragon ponad 6 bilionów, nawet Burguren Frujuro jakiś mega mocny, więc no jak widzicie, ta baza jest mega mocna. Nawet te dragony na samym dole dawały tam ponad 7 bilionów, niektóre ponad 5, więc chyba właśnie jego najsłabsze brainroty w tej bazie dają około 5 bilionów na sekundę, rozumiecie to? A to i tak aktualnie nie jest najlepszy gracz na świecie w Steal a Brainrot. Bo do najlepszego gracza Steal a Brainrot przenosimy się teraz, a jest nim NeoFire. Też ma on swojego oficjalnego TikToka, ponad 200 tysięcy obserwujących. No i chcę wam zaprezentować jego bazę. Mamy takie dwa specjalne filmiki, które ją przedstawiają, więc może po prostu obydwa je wam pokażę. Tu już widzimy dolne piętro u niego, jak to wygląda. Jest m.in. Meowl, jest Strawberry Elephant, który daje 11 bilionów na sekundę. Widzieliście kiedyś mocniejszego Strawberry Elephanta? 11 bilionów na sekundę, widzowie, to nie jest modet, to jest jego prawdziwa baza, nie? Oprócz tego kolejny Meowl, który też daje 11 bilionów na sekundę. 11,3 biliona daje ten Meowl tutaj, więc ta baza jest naprawdę chora, ziomeczki. Zobaczcie dalej. Ten dragon daje 12,1 biliona, to jest aktualnie nasz rekord. Zobaczymy, czy będzie coś mocniejszego od tego, nie? Kolejny 14 bilionów, o mój Boże, no to już jest przesada, nie? Jeden brainrot daje 14 bilionów na sekundę. Ile on ma tam mutacji w ogóle, to jest chore. Kolejny tutaj, nie wiem, czy on by jeszcze więcej nie dawał, ale jest zasłonięty, za to na pewno ten tutaj złoty daje 16,9 biliona na sekundę, więc to jest na razie nasz rekordzik. Mamy jeszcze Miaula. Ej, czy on czasem daje 20? Bo wiecie, to jest trochę zasłonięte, ale pierwsza jest dwójka, więc moim zdaniem on serio może dawać 20. Ale wrzucił jeszcze też taki drugi specjalny filmik, gdzie tutaj potwierdził to, że to jego baza jest na pierwszym miejscu. No i zobaczmy, czy na tym filmiku jest coś innego, czego nam nie pokazał w tym pierwszym, bo on mógł tutaj dołożyć jakiegoś brainrota albo jakiegoś zabrać, więc zobaczmy sobie, czy czymś jeszcze się ta baza różni, co nie? Tu widzicie, to są te jego strawberry elefanty, dragony i tak dalej, więc to akurat są te same. Z tego co widzę, to chyba pokazał po prostu drugi raz te same brainroty swoje, ale one tak mocno wyglądają, mieć tyle OG secretów Ja mu strasznie zazdroszczę, nie dość, że miały, to jeszcze strawberry elefanty, widzowie. Więc dajcie znać, jak podobają wam się bazy tych, no można powiedzieć, dwóch najlepszych graczy na świecie całokształtowo. No i rzeczywiście moja baza wygląda strasznie biednie przy ich, ale wiecie. Moim marzeniem jest mieć dowolnie jakiego chociaż jednego OG Secreta i do tego dążę. Chciałbym to zdobyć. Dlatego cały czas wzmacniam moją bazę i zbieram brainroty, za które będę mógł się wymienić za jakiegoś OG Secreta. Chciałem wam tu powiedzieć jeszcze o bardzo ważnej rzeczy. Jeśli ktoś z was chciałby ze mną zrobić trade'a za któregoś z moich brainrotów, albo ktoś z was ma jakiegoś OG Secreta i chciałby jakąś ofertę za niego, nie mówię, że tylko tutaj te brainroty, które mam w bazie, bo ja jestem w stanie ogarnąć jeszcze kilka innych brainrocików na przykład dodatkowo i dać wam jakąś naprawdę ciekawą ofertę za OG Secreta i chcecie się ze mną wytradować, żebym miał tego pierwszego OG Secreta, to dawajcie znaka, piszcie do mnie na Instagramie lub też na TikToku, ja będę wam odpisywał mordeczki. No i oczywiście nagramy z tego odcineczek, jak będę robił mojego pierwszego trade'a o OG Secreta, nie? To jest takie moje marzenie, żeby jakiegoś OG Secreta mieć, nieważne czy Skibidi Toilet, nieważne czy Strawberry Elephant, nieważne czy Meowl, po prostu któryś z nich, jak się uda jakiegoś OG Secreta, będzie kozacko. No i jak chcecie też jakieś trady o inne tutaj brainrociki ze mną, no to piszcie też do mnie tutaj na Instagramie i tak dalej, obserwujcie mnie, tam będę wam odpisywał. Chętnie też się wymienię za Dragona Gingerini, bo go nie mam, a zawsze też go chciałem mieć, więc jak macie, widzowie, jakieś propozycje, jakieś ciekawe brainrociki, śmiało się zgłaszajcie, ja będę wam odpisywał. A teraz lecimy sobie jeszcze szybciutko do tabeli tej topki, żeby jeszcze raz wam ją pokazać. Pokazałem wam dzisiaj bazę Neofire'a, tego ziomka top 1, pokazałem też tego ziomka top 6 Stani Bunny. Ale ciekawa sprawa jest z miejscem drugim, trzecim i czwartym, bo najprawdopodobniej jest tutaj ta sama osoba z kilku różnych kont. Bilelolf, Event France i Sammy Please. Jak widzicie, oni wszyscy mają tak samo, jeśli chodzi o zarobek, 6,11 trylionów na sekundę, więc najprawdopodobniej to są po prostu te same brainroty przekładane z jednej do drugiej bazy, tak mi się wydaje. Mamy jeszcze dalej na piątym miejscu ziomka EGL, który tutaj też ma naprawdę mocną bazę, jest Cortayang, Le French Tacos, jego też kojarzę, Melipop i Velasco, więc generalnie jak chcecie jakieś inne bazy najlepszych graczy, żebym wam pokazywał na odcinku, to chętnie to zrobię, piszcie w komentarzu, to mogę w kolejnych odcinkach wam też popokazywać. Ja już się z wami żegnam, widzimy się w kolejnych odcinkach, do zobaczonka, piona!